Witam, moi drodzy, to ja, Adam Razik. Jesteście na moim kanale o malowaniu krok po kroku. Dzisiaj, jak widzicie, nowe płótno wisi na sztaludze, na mojej ściance. Znaczy, też pytaliście, co to jest, jak to wygląda. Mam sztalugę, tą, nie, warsztatową sztalugę stacjonarną, dużą. I do tego przybiłem takie tło, taki karton szary, żeby było widać, że no żeby nie było widać tego mojego tutaj bałaganu z, z, w okolicy, a żeby po prostu płótno się odbijało od tego i, i jakoś, no żeby to było po prostu mm, czytelniejsze. Gdyby tu była ta sztaluga, to, to może to nie byłoby aż tak interesujące. <laughs> Nie, a ja się po, po, po co ja to tłumaczę, nie? Tak się pakowałem. Słuchajcie, jesteście, będzie teraz dużo abstrakcji i właśnie ten obraz też zacznę od razu mm, i to będzie też abstrakcja. Zachęcam Was do malowania abstrakcji, dlatego że mm, już wielokrotnie o tym mówiłem, że jest po prostu yy, fajnie malować abstrakcję, bo nie ogranicza nas żaden kształt, żaden temat, yy, w sensie takim, że musi być odwzorowany, czyli na przykład musi być, nie wiem, musi być to kwiat albo tam jakiś yy, owoc, drzewo, pejzaż, yy, portret, podobieństwo gdzieś mu trzeba uchwycić, proporcje zachować. Dla wszystkich tych szczególnie, którzy jeszcze tam się obawiają tego, że mm, nie wiedzą do końca, czy, czy malować, czy nie, czy dobrze będzie to, czy to mi wyjdzie, czy nie wyjdzie. Spróbujcie y, abstrakcję. Będę malował farbami, farbami akrylowymi. Y, głównie maluję farbami akrylowymi firmy, polskiej firmy Renesans. To są tego rodzaju farby. Y, używam akurat w takich dużych tubach y, dwustu mililitrowych. Do tego zawsze większą biel, czyli biel akurat mam włoską, tą Maimeri Acrylico, takiej dużej półlitrowej pojemności. No i się tam wspieram jeszcze dodatkowo takimi, takimi farbkami chińskimi. Jeżeli zaczynacie i malujecie, te są najtańsze z farb. Taka sto mililitrowa tubka kosztuje około pięć czy sześciu złotych. Także mm, malujcie. Do tego po prostu woda, pędzle, szczeciniaki. Tak jak już Wam wspominałem, szczeciniaki, najprostsze szczeciniaki różnej grubości. Im większe płótno, to, to wiadomo, trzeba będzie ten pędzel, pędzle muszą być stosunkowo do powierzchni szersze, węższe i tak dalej. Także sami to doświadczycie, jak to robić. Na paletę wyduszam dużo farb, dużo kolorów, te podstawowe, dwa rodzaje żółtej, dwa rodzaje niebieskiej. O, jeszcze kobaltu nie wydusiłem, a to też przy okazji.
Nie jest to tak, że w malowaniu, w malarstwie, że jeżeli na przykład malujesz, nie wiem, morze, to będziesz tylko używał niebieskich farb i bieli, tam ewentualnie, nie wiem, żółtej, bo piasek żółty. Nie, kolorów yy, używa się różnych do mieszania, do tworzenia nowych. Yy, najgorszą rzeczą jest to, z mojego punktu widzenia i z moich doświadczeń, że się używa kolorów prosto z tuby. Ja zawsze, po to jest paleta, żeby na tej palecie mieszać te kolory i żeby chociażby ją tam, yy, szczególnie na przykład widać to na przykładzie farby bia- białej, czy tam, nie wiem, czerni, też nie można tego od razu tak, znaczy w sensie takim, że od razu na paletę prosto z tuby taką, taki kolor, no czy, znaczy każdy inny kolor nakładać. Zaczynam od rysunku. Dzisiaj sam nie wiem co, ten, chcę taki, mam taką wizję, że kolorystyczną, że ten będzie, no, ten obraz będzie taki pomarańczowo, żółto z jednej strony, a z drugiej taki fiolet, granat, prawie czarny, taki duży kontrast takiego pomarańczowo-czerwono-żółtego z taką, taką czernio, czer, czarno-fioletowo-granatowym, taki, taki, taki kontrast. Nie taki ostry, jest to też bardzo kontrastowe, natomiast nie jest taki malarski kontrast, bo przy na przykład żółtym byłaby, byłby to fiolet, a przy niebieskim, przy pomarańczowym była, byłaby to, byłby to niebieski, ale tutaj będzie taki kontrast i co najfajniejsze, na początku yy, kompozycja to, to będzie sam gest, który tam gdzieś się pojawi przy rozpoczęciu. Mieszam czarną farbę z troszeczkę ją właśnie z tym niebieskim. Dużo wody teraz tutaj dodam. O, może coś takiego. Tu będzie gdzieś, od razu mi się pojawi coś fajnego. W sensie takim, że o, już mam jakiś podział na, na tej płaszczyźnie obrazu. Tu jeszcze będę być może, o, być może jeszcze się y, chciałbym, wezmę szeroki pędzelek. Mam też szerokie pędzle, o, szerokie pędzle, nawet taki, który służy tam gdzieś do gruntowania, pozatykane, ale wezmę jakiś szerszy pędzel i zacznę takim, takim bardzo szerokim, jakimś szerszym pędzlem też ten obraz. O, chodzi mi o taką żółć, taką mocną żółtą. Dodam wody, która tutaj, tutaj będzie mm, pierwszoplanowa na tym, na tym obrazku. Yy, zmieszam ją. O, i już się coś zaczyna dziać. Yy, troszeczkę bieli.
I proszę bardzo, yy, szaleństwo jest, jest szaleństwo, jest szaleństwo, moi drodzy. Zaczynam od, proszę, yy, od tego, że, że będę tu za mocno, że ten obraz się w tym kierunku chcę, żeby poszedł. Czyli mam, mam, mam tutaj hmm. Przy abstrakcji jest o tyle fajnie, że, że to yy, że to jest, moi drodzy, yy, o, i już jest, jest ok. Teraz ten czarny, o którym mówiłem. Czarno-granatowy jakiś tam. Nie bójcie się, nie bójcie się, yy, wszystko można w obrazie poprawić, można to zmienić, dlatego, dlatego to ok, wracam do mojej czerni, tego pędzla cienkiego, cienkiego. Zrobię taki granat. Kompozycja już się jakoś rysuje, tak? Teraz y, będę ją, będę ją po prostu wzmacniał rysunkiem. Mam coś już fajnego. Znaczy, nie wiem, czy ty wy już to widzicie, ale ja już tutaj widzę w tym obrazie potencjał i to, co tu się będzie działo, to yy, to właśnie taki, taki, o to mi chodziło, żeby, no to za bardzo niebieski jest. Jeszcze. Na razie całą płaszczyznę tego obrazu sobie, yy, sobie chcę zagospodarować. Już mam jakąś kompozycję dosyć ciekawą. Yy, taką tą, no, dynamiczną. Teraz wezmę, mam trzy słoiki z wodą. Teraz i widzę, że już niektóre się ten, już się... To właśnie się o tego boję, że to będzie się brudzić. Ale to nic. I biel. I biel, i biel. To fajne były jakieś wejścia.
Przy takim y, obrazie y, dużą rolę odgrywa y, właśnie kompozycja. Przy tego rodzaju y, y, obrazku. Teraz mi to wszystko cieknie, będę na pewno chciał to odprawić po pierwszym nagraniu i wejść i za zacząć robić, y, wrócę do jakiegoś poprzedniego obrazu, a, a ten jak mi to przeschnie, bo teraz wszystko to, co tu mi cieknie, to, y, to jest mokre i nie do końca można to okiełznać, ale jest ok. Moi drodzy, to będzie dziełko życia. Na tym to polega, że dobrze, teraz, teraz yy, te ciemne barwy, czekajcie, jeszcze wytrę ten pędzel w sensie takim, że o, niech to cieknie, a ja mam całą płaszczyznę zakrytą. Jeszcze wezmę szerszy pędzel, bardziej miękki i to rozetrę, o. Widzicie, nie wiem, czy już widzieliście, jak, jak yy, czy w ten sposób malowałem. Wtedy to dzisiaj pierwszy raz zobaczycie, jak to, jak to jest. Trochę efektów dźwiękowych. Nie, to jest jeszcze nie to, co chciałem. Może takie coś. Za bardzo jest ten kolor, że tak powiem, poszedł w jakiś taki... No już farby mi się tutaj na tym obrazie, na tej palecie, yy, już sobie tutaj za... Słuchajcie, najważniejsze to się nie bać. Tu zaraz powstaną yy, fajne nowe rzeczy z tego. Okej. Już mam, już mam coś fajnego. Teraz wezmę czerni do, docisnę, bo zużyłem. I zaraz będę te białe miejsca Żeby cały, na pierwszym, pierwszym tym nagraniu cały, yy, całą płaszczyznę płótna yy, wypełnić. Na razie wezmę troszeczkę podrysuję, żeby sobie te yy, różne... No, ten pędzelek jest za gruby, zdecydowanie. Wezmę sobie coś cieńszego. Yy, jakiś pędzel się... Pędzel jakiś przysechł. Też pamiętajcie, żeby nie pędzli nie... Yy, najpierw zrobię coś takiego, że yy, akurat nie tą szpachlą chciałem. To się sypie wszystko. Sypie się. To jest właśnie zabawa. To jest yy, fajna, fajna rzecz, kiedy, kiedy się zacznie tutaj szaleć z kolorem. Tak, co tu się będzie działo. Będzie szaleństwo jedno wielkie. No, pobrudziłem trochę, ale to nic. Będzie dobrze. Ja się zacząłem tutaj. Zacząłem szaleć, mówię wam. Będzie fajny obrazek. Naprawdę fajny obrazek się będzie tutaj zrobi. Żółta z bielą. Mam podstawowe rzeczy już ustawione w tej y, szybkiej kompozycji. Czyli tutaj ta żółta jest jeszcze za, za mocna. Zaraz y, w rysunku to zmienię. Tu jeszcze się zmienią pewne rzeczy, ale już jest ok. Już jest nieźle. No i mam farbę na nodze. Mieszam, mieszam, mieszam. Teraz taką biel trochę do niej, do niej dodałem. O, ona się taka różowa trochę zrobiła. To nic. Yy, nie bójcie się, po prostu yy, przy następnym wejściu można, czy następnym podejściu do obrazu można to pewne rzeczy popoprawiać, pewne rzeczy pozmieniać. Yy, tu jeszcze w tym rysunku, który miałem, miałem tu wcześniej, takie te zacieki, to jeszcze wszystko z tego może coś fajnego się zrobić. O, i tu, i tu.
A, się zabździło. Nie wiem, jak to się wam podoba, ale to będzie coś fajnego. Dobrze, teraz yy, jak, jak mówiłem, wracam do tego yy, ciemnego pędzelka czarnego, ciemnej farbki. Tu gdzieś pozaznaczam sobie na razie pewne rzeczy, pewne drobiazgi. O, taki, takie detale nadają obrazowi y, charakteru. One wynik, y, później się okazuje, że one tutaj nie są y, wszystkie z tych, tych działań moich tutaj ruchów, gestów, które tutaj mm, na tym obrazie zrobiłem, to teraz gdzieś się pojawiają. Czekajcie, jeszcze tutaj ten kolor jest y, nieodpowiedni. Chcę go zmienić. Niebieski i z czerwienią. Zrobię taki fiolet z ciemnym, troszeczkę czerni też dodam, bo ono tu nie leży. W ogóle go odetnę czernią. Najpierw. Ech. Odetnę ten. Odetnę to. Już się, już się dzieje. Dzieje się. Jestem trochę chaotyczny, ale słuchajcie, w następnym yy, nagraniu z tym obrazem pokażę wam, co z tego fajnego wyjdzie. Mm, dlatego przepraszam, że w tym będę taki. O, te ślady bardzo są fajne, bo jest dobrze, jest dobrze. Moi drodzy, jest dobrze. Tu ten niebieski. Troszeczkę jest za surowy. Dodam do niego bieli. No się rozszalałem się teraz. Prawie wszystkie kolory zużyłem, które miałem na palecie. Zaraz wam pokażę, jak paleta prawie, że jest, została sucha. Yy, wygląda. I jeszcze tego yy, błękitu kobaltowego tutaj. Trochę takiej zieleni jaskrawej dodałem. Ale tutaj prawie wszystkie kolory, które miałem wyduszone na początku, jak zauważyliście, już są po prostu poza... Mm, już są na płótnie. I teraz przyszaleję tutaj, yy, żeby całą płaszczyznę tego obrazu yy, wypełnić. Jest, jest. Jest dobrze.
Popatrzcie, po prostu tylko, tylko decyzja, tylko odwaga w jakichś działaniach, oddanie swojej, jakby, mm, swojej, poddanie się swojej takiej impresji, swojemu, yy, swojemu, swojej intuicji, nie wiem jak to nazwać jeszcze. I, i niech to się dzieje, niech to trwa. <laughs> Niech to trwa. O. Niech takie rzeczy tutaj też niech, o. Szpachla też rysuje i takim śladem on jest, on jest yy, takim śladem po prostu prze, taki przecierania takiego. Okej. Fajna, fajna rzecz. Teraz co jeszcze? Słuchajcie, jak tam już pomału się odcinek kończy. Ja jeszcze tutaj wezmę troszeczkę z tego tutaj ostrej, ostrego koloru tutaj wprowadzę. Hmm, takiego, kurczę, yy, mógłbym powiedzieć, że za chwilę mógłbym ten obraz skończyć, bo widzę, że się fajnie mm, to poukładało, ale, ale jeszcze tam nie jedne nagrania czekają z tym obrazkiem, także zapraszam. Zobaczycie, co się nim dalej stanie. Mm, robi się ciekawie. Będzie na pewno udanym kolejnym dziełem Adama Razika. Zapraszam Was na mój kanał. Yy, piszcie do mnie, subskrybujcie, oglądajcie. Tu będą się naprawdę czary działy. Nie wiem, jak się to Wam podoba. Ja przemyślę, odejdę od tego obrazu, te, tego Was też, do tego zachęcam, żeby nie, nie... Zobaczcie, paleta prawie czysta, z wyjątkiem tej zieleni. Yy, całe, całe te wszystkie farby, które na początku wydusiłem, mam, mam na obrazie. O to też właśnie chodzi, żeby, żeby to w ten sposób... O, troszeczkę tutaj tej czerwieni dodam, tego, tego żółtego, tutaj się zacznie dziać jakiś fajny, zrobię przy następnym wejściu rysunkowo, tak mm, rysunkowo zadbam o to, żeby to... No i zobaczycie, co się dalej stanie z tym obrazkiem. Zapraszam Was na mój kanał, oglądajcie. Ja jeszcze póki mam coś tutaj, to dodaję oczywiście, żeby tu nie za bardzo tego nie zepsuć. Mam nadzieję, że tego nie zrobię. Nie zepsuję. O, tu jakieś ciemne rzeczy, tu będą fajne się działy rzeczy, drobiazgi takie, które tutaj zaraz yy, następnym. Troszkę brakuje jakiejś niebieskiej, jakiejś... Słuchajcie, na pewno się zaraz film urwie. Żegnam Was, trzymajcie się, to byłem ja, Adam Razik. Oglądajcie mnie. Będę tutaj Wam czarował abstrakcję.